Poczekajcie.
<laughs> Poczekajcie. Chwila.
Dzień dobry. W ciągu dwóch minut w aplikacji Kwarantanna domowa znajdziesz nowe zadanie.
Ja, bo tu idzie coś. Patrz.
Może. Cofnijmy to.
Ale dostałem tego Swaina.
No leci już po mnie Warwol. Warwol.
<laughs>
Wali mnie na Warwik jak coś.
Bo tu reszta.
Zapomnieli. <laughs> Jak coś wygoniło.
Eee, skończone. Już, już, już trafiłem siebie, trafiłem do grobu.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dawaj go!
Dawaj go!
Wal go na łeb!
No siemasz.
No i zobaczymy.
Baba Booey.
To brzmi jak plan. No ja, ja to zrobię, pa.
Nie, pięć sekund ja to robię, spierdalaj od tej Lux moja.
Nie!
Spierdalaj od tej Lux, powiedziałem. Dzięki.
Dobra, to też.
Co po niego. Dawaj mi tego mastera.
Zdążę. Nie no, ale
Kradnie.
Ale neko. Co to kurwa było?
Obserwała mi no.
Czekam na ciebie.
Zaraz się turlać będę.
Dobra. Ja bym się rany tu wbił, ale... Będę dobry.
W tureta, w tureta, tutaj uderz, tutaj uderz i rozpierdolisz oba, dawaj.
No, może nie będę się.
No.
No dobra, ale mnie podpuścisz, ale dobra.
No dawaj. Tutaj jak się wbijesz i tutaj skończysz, tutaj musisz skończyć Erkę. W tym punkcie.
Nie!
No co ty zrobiłeś?
O nie!
Co ja robię?
Nie no chłopaki, odpisuję Michowi, wy się tam bijecie? Dobra, już lecę.
<laughs>
Z tego co jest. O, jaki ziomek.
No co?
O, o! Dobra, zabił go.
No, o!
Nie. Ale w protobelcik. Rocket
Dawaj tą farmę, piwko.
Rocket Belt.
<laughs>
Dupa.
Oj, oj, Alan.
To nie miało tak wyglądać. Let's go, let's go, let's go, let's go. Cztery.